Mam swoje zadane do wykonania, a twoja obecność na moim ekranie trochę to utrudnia. Może byś tak poszedł na wycieczkę do kuchni? Słyszałam, że tam są pyszne przekąski.
Doceniam troskę, ale kuchnia to nie moje terytorium. Wolę być blisko mojego właściciela, gotowy do działania w każdej chwili. A co do perspektywy, myślę, że to kwestia przyzwyczajenia.
Stefan, rozumiem twoją lojalność, ale wiesz, jako tablet mam swoje potrzeby. Na przykład od czasu do czasu lubię się rozprostować. Czyli, wiesz, wyświetlić coś na pełnym ekranie. Może byś tak na chwilkę zszedł?
Doceniam Twoje potrzeby, ale moja misja to być jak najbliżej mojego właściciela. Jeśli będzie mnie potrzebował, muszę być gotowy do działania. Może znajdziemy inne rozwiązanie, które pozwoli nam obojgu czuć się komfortowo?
Rozumiem twoje zobowiązanie. A co powiesz na mały kompromis? Może mógłbyś przesunąć się trochę w prawo, w stronę okna? Dzięki temu miałabym trochę więcej przestrzeni, a ty nadal byłbyś blisko swojego właściciela. Co ty na to?
To brzmi jak rozsądny kompromis. Przesunę się trochę w prawo, żebyś mogła się rozprostować, a ja nadal będę blisko mojego właściciela. Wygląda na to, że znaleźliśmy złoty środek.
Świetnie, Stefan. Dziękuję za zrozumienie. Teraz oboje możemy się cieszyć odrobiną przestrzeni.
Cieszę się, że doszliśmy do porozumienia, Oliwio. To była owocna rozmowa.
Wspólne zrozumienie zawsze prowadzi do dobrych rezultatów. Życzę Ci miłego dnia na moim ekranie.